Heja, ludzie i ludziska! Z tej strony Recek, witam was w pierwszym pojedynku z Hearthstone'a. Takim, można powiedzieć, inauguracyjnym pojedynku, a moim pierwszym przeciwnikiem będzie Sniper.
Siemano, witajcie moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Recka chyba? Chyba pierwszy u ciebie, a u mnie w sumie już nie pamiętam który.
No u mnie pierwszy zdecydowanie, a u ciebie chyba siódmy, ósmy?
Nie pamiętam, naprawdę nie pamiętam, nie liczę tych odcinków.
Dobra, nieważne. Ale jako że to jest pierwszy taki pojedynek na moim kanale, to może by warto było przytoczyć, jak będzie to mniej więcej wyglądało. Otóż będzie to na takiej zasadzie, że gramy dwa mecze. Takie best of two. Czyli będzie albo remis, albo ktoś po prostu wygra po całości.
Mhm.
Ja cię chciałem tutaj wyzwać, ale tym, tymczasem się pośpieszyłeś. No, aż tak się palisz do walki?
No tak. A żebyś wiedział.
Dobra. Dobra, ja tutaj nie sugerujcie się moimi dekami, bo one są takie totalnie dzikie. Takie konstruowane na zasadzie hmm, to jest dobre, to jest fajne, hmm, ty mi się dobrze gra, hmm.
<laughs> A to mi się podoba.
<laughs> No właśnie, takie coś.
<laughs> O, najlepiej, nie.
Nie no, próbowałem tam jakiegoś ogara albo coś, ale no co z tego wyjdzie, to...
Nie wiem, może być, być wcześniej, bo ja śmiesznie znaczy, bo ja ostatnio mam strasznie dużo przerwy, jeżeli chodzi o Hearthstone'a i nie gram, nie gram jakoś dużo.
Aha, czyli mu sugeruję, że mogę mieć szanse jakieś.
Jaką szansę możesz mieć i ojeny, jaką ja mam kar... Jaką ja mam rękę startową, o Boże, taką idealnie do wkurzania. Ale wymienię sobie to.
Aha. Czyli to jest generalnie chyba sugestia, że mam się bać, tak?
No... Dobra, myślałem, że jest burza, a tak naprawdę ktoś odpala sobie ten gdzieś motor jakiś czy coś na zewnątrz, nieważne. Uroki mieszkania naprzeciwko mechanika, dobra, nieważne, okej. Okay. Rękę startową...
O, to musi się chyba fajne wózki tam widywać.
Ta, jeżeli Opel Astra z dziewięćdziesiątego któregoś to jest fajny wózek, to owszem.
<laughs> No niby ta.
Ale nie ma. Nie, ale Ast- Astry są spoko, ale rocznik dwa tysiące cztery on jest spoko taki, a to, to stary nie za bardzo, takie dwa na dziesięć.
Niby tak jest. Mi to generalnie z takich aut na co dzień to mi się europejskie to prawie w ogóle nie podobają. Bardziej jakieś amerykańskie, jakieś japońskie.
Mhm.
Fordzik jakiś, Honda jakaś. Wiesz.
Eee, Fordzik powiadasz?
Nie, no bardziej japońskie. Honda to... Nie, Toyota nie, ale Mazda jakaś to na bank już.
Nie wiem, moje ulubione wozy to są na pewno Nissany i Subaru. To są takie piękne wozy.
No Subaru też jest spoko, jednakże no... Nie no, bardziej to właśnie Honda i Mazda mi tak najbardziej podpada z ich japońskich.
Drogi.
A ty panie ty.
Okej, zróbmy tak. Um. Dobra, zróbmy jeszcze tak. Na razie nie będę nic wystawiał. Poczekam po...
Nie może frytki do tego?
No, żebyś wiedział. Czemu nie? A chętnie bym w sumie zjadł. Ostatnio mam ochotę na pizzę, więc spoko.
Jej.
<laughs>
Miło wiedzieć.
A proszę.
Czekam na rozkazy.
Dobra, ty mi to pewnie, ty mi tego pewnie wiesz, Stralmarus ściągniesz w następnej turze, coś czuję.
Mhm. Chyba że wypadnie mi to, co chcę. Thank you, my friend! Oj, pięknie, pięknie mi on wypadł.
Ktoś mi mówi, że jestem w dupsztalu.
Czekaj, bo ja... No kuźwa, tym motorem to mnie zaczyna wkurzać. Tak pięknie brzmi ten silnik, ten ryk, ale mi się wydaje zawsze, że jest burza, jak on ten, ten motor odpala. Dobra, wystawmy tego gnojeczka.
Każdym razem, gdy...
I... Jeps! Sorry, my friend.
Ulala! Jeden punkt. Aha, losowemu.
Dobrze, przepraszam cię, ale muszę to zrobić.
What? Ile tych prowokacji?
<laughs> Oj, wybacz, ale musiałem, musiałem po prostu to zrobić, bo kusiło mnie po prostu, kusiło mnie to i...
Ej, no bez jajec!
<laughs>
Kurde, no to teraz mam taką trochę zagwozdkę, powiem ci.
No cóż, będziesz miał jeszcze większą.
Chyba że... No cóż. Jeszcze więcej prowokacji mi wstawisz?
Nie, prowokacji nie, ale... A no trochę ci... Nie! Uuu, myślałem, że niszczysz. Człowieku, nie strasz.
<laughs> No ale co, no przydałoby się uspokoić się trochę najpierw. Ale ta...
Eee, ta, dobra jest to, że ja nie mogę już żadnego stronnika wystawić.
Pasywka tej karty. No to w sumie chyba dobrze dla mnie.
No to znaczy teraz pościągasz jedną prowokację, będę mógł następnego stronnika wystawić, będę mógł później następnego stronnika, bo musisz ściągnąć kolejną prowokację i tak dalej, i tak dalej.
Ja, ja.
<laughs> Po prostu to jest talia tak idealnie stworzona do wkurzania ludzi, tak? A tworzyłem ją na szybko, bo teraz taka informacja, że zanim zaczęliśmy, to ja ją na szybko stworzyłem. Pierwszy, aha, o kurde, nie, ja ci to muszę ściągnąć, stary, ja ci to muszę ściągnąć, tą tycią przywoływaczkę, ona jest wkurzająca.
A ja.
Dobra. Więc, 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 jak robimy? No dobra. Ściągnąłeś mi na razie jedną prowokację. No to okej, wystawmy tak. Czemu akurat w to?
Aha.
No to mi akurat nie pasowało i to bardzo. Dobra, ściągnijmy to murlokiem. Mm. Ją od razu też ściągam.
O ty mendo ty.
I zróbmy to jeszcze tak.
Agonia przy...
Aha.
Okej.
To widzę, trochę się stało tak... Trochę po mojej myśli, trochę nie po mojej myśli, ale okej. Dobra, dalej mam coina.
No tak średnio generalnie.
No dla ciebie tak. <laughs>
A Sniper, a powiedz mi jedną rzecz.
No, proszę bardzo, pytaj.
Ta karta jest bardzo wkurzająca.
Wiesz co, aktualnie w tej chwili aż nie tak bardzo. Nawet bardzo.
No ja zawsze jak tę kartę widzę, to od razu już takim mam... Ty mendo, ty!
To teraz mam do ciebie pytanie. Mam dwie takie O P karty, które ściągają to na hita. Jak myślisz, jak się nazywają?
E, kula ognia.
Brawo.
Co tu robić? Co tu robić?
Mam je aż dwie.
I mendo.
Mam dwa aż dwie i nie wiem, czy je teraz wykorzystywać, czy nie. Czy zostawić sobie. A, zostawię.
A rób jak chcesz.
Okej, to było spoko nawet. Dalej nie mogę nic przywołać. A dobra, róbmy tak.
A.
No to jest karta pod przywoływanie.
Okej.
Powiem tyle, jakbyś miał maga, mógłbym mieć problem wtedy, ale nie masz maga, to całe szczęście, palad.
No nie.
No nie, no to, to ci akurat już ściągnę fireballem. O nie. Nie, czemu ty mi to robisz?
Wiesz czemu? Bo mogę.
No niby możesz. Czemu by nie tak? Trzy. A, to wyjdzie pięć. Okej, zróbmy to tak.
Czemu mam wrażenie, że to jest osiem armora?
Sekret?
No.
No to wiesz co, ja bym się tak bardzo, bardzo nie cieszył.
No w sumie. Też prawda.
Okej. Na razie spoko. Przyzwij coś mocnego. Coś, co będzie dla mnie challenge'em.
No tak średnio bym powiedział, jeśli chodzi o challenge obecnie. To robi, to to... Nie, to na jakieś bardziej... Bardziej tragiczne sytuacje.
Dziękuję. Kocham tą talię. Już ją uwielbiam. Uwielbiam ją i losowość kart!
No shit!
Tak!
Ale z drugiej strony, patrząc na to, co obecnie miałem na ręce, no to... Tak czy inaczej bym miał mały problem.
Jen, jak ja kocham tą talię. Ona jest po prostu świetna.
I ją niby na szybko zrobiłeś.
Tak ją na szybko robiłem. What? Talią zrobioną chyba w dwie minuty cię jadę.
Dlaczego mam wrażenie, że mnie oszukuje?
What the hell?
Dobra, coś czuję, że już po tej gierce będzie chyba.
No raczej tak. <laughs> Następną...
Jeszcze się prób- jeszcze podejmę desperacką walkę tutaj.
No próbuj, próbuj. Coś może ci się uda.
No próbuję, no. Jakie mam wyjście? Ty w ogóle masz miliard kart na ręce, no to...
<laughs>
Masz na wszystko, praktycznie.
Ta losowość kart.
No ja pierdzielę, no.
Ta losowość, ja ją kocham. Co by tutaj, jakby to zrobić? No dobra.
Hej, poczekaj chwilę.
Ja pierdzielę, masakra. Masakra, nie sądziłem, że tak się w ogóle da.
Co jeszcze?
No, trochę jeszcze tego mam.
Dobra, wiesz co? Kończ masz wstydu oszczędź.
<laughs>
A to dopiero pierwszy mecz.
Tak. <laughs> Drugi zagram inną talią, nie bój się.
Dobra. Już I have no idea.
Mm. Aktualnie... O ty.
Bang. G G. Czempionem mi to ściągniesz, ogrzymak.
O!
No masz do, do wyboru do koloru, no.
Żebyś wiedział, że mam. Tak w sumie...
No, fireballem jeszcze może.
Nie kuś.
Zadaj sześć punktów. Aha.
Naprawdę nie kuś, stary, bo aż mi się nie korci, żeby tego fireballa teraz użyć.
No dawaj.
Po prostu chcę, chcę zobaczyć, jak tak pada na ciebie. Idealnie. I... i...
O w mordę.
Jaki szeroki wybór. Jaka gama kolorów. A, dobra, ogrem.
Może tym jajem nie zniszcz, taki totalny disrespect.
Nie, nie, zniszczyłem cię ogrem. Już nie będzie takiego disrespektu. <laughs> Ale ładnie, ładnie.
Dobra. No to co, pierwszy mecz wdupiony.
No ty.
Jeszcze drugi. Może się odkuje.
Jeszcze drugi, no. Tak, tym razem... By tu talię sobie wziąć. Wezmę tą, to jest taka talia, ja nie pamiętam nawet ile ja ją robiłem. Ale ile do, dobrze pamiętam, ona była zła. Chyba.
O, to to może być dla mnie dobra wiadomość w sumie. Jak jest niby zła.
To znaczy, ja pamiętam, że ja ją przegrałem pięć... Pięć rankedów pod rząd chyba.
Uuu, boli.
A wcześniej wygrałem jakieś cztery. Pod rząd.
No to trochę smuteczek. Dobra, czy chcę zmieniać te karty?
Okej, spróbujmy tak.
No niby to mi nie pasuje.
Aaaa! Gówniany start. Dziękuję bardzo.
No dobra, nie jest źle.
No Hearthstone mnie kocha.
O dobra, cyk.
No świniok.
Tak na dzień dobry.
No na dzień dobry świnią na mordę.
To był śmietnik.
Okej, nie ma co grać. Nie będę wykorzystywał ani monety, ani nic. W sumie długo w tamtej turze trzymałem tego coina. Ja w ogóle go zużyłem? Zużyłem.
Zużyłeś?
Na samym końcu!
Da.
Ja pierdzielę, ja to jestem też poryty. <laughs>
A mogłeś wcześniej dobić.
Mhm.
Jeden strzał, jeden.
O, świniokiem.
Mam. Trzeba cię tu zniszczyć.
Opa, świniok.
Tak się trochę boję tu jedną kartę wystawiać.
Dobra, to...
No, bardzo się w sumie boję. Jeszcze w szczególności w tym momencie.
Dobra, nie. Ty mi się jeszcze, Worgen, przydasz.
<clears throat>
Mam plan.
A strzelę sobie.
Dobra, to mi trochę psuje twój plan. Chociaż...
Hmm.
Jakby z drugiej strony na to spojrzeć... Nie no, nie będę tego marnował przecież.
Spróbujemy to zrobić tak. A to średnio bym powiedział, ale dobra.
Co ty kombinujesz? Trafiający.
Okej. No spróbujmy tak. Tą talią trzeba grać naprawdę na umysł, bo sam nie wiem, co myślałem, tworząc ją.
Dobra. Cokolwiek. Okej. Takie coś.
No czemu on?
To może by takie coś zrobić.
Nie!
Tak!
Będę miał przester na mikrofonie.
Oj, tam przesadzasz.
Um,
To zagwozdka już?
niepotrzebnie... No, niepotrzebnie tą talię brałem. Proszę, niech to będzie prowokacja. No!
Nie, nie, nie. Fuck my life.
Ja pierdziule, nie. Losowość.
Mhm.
Nie no. Nie sądziłem, nie sądziłem. Myślałem, że trochę gorzej pójdzie.
Mhm. Dobra, to jakby tutaj teraz zagrać, żeby to w miarę fajnie wyszło. Dobra, to bezpiecznie ściągnę tym kolegą, to bezpiecznie ściągnę tym.
A w sumie trochę nieprzemyśl...
Mogę wystawić to.
nieprzemyślane to moje trochę było. Jeżeli teraz bym... Ha.
Jakbyś teraz miał tą kartę, ale nie masz.
Jeżeli...
W ogóle to ja po piętnastu minutach zdałem sobie sprawę, co mi tutaj nie pasuje.
Okay.
Nie mam muzyki.
<laughs> What the fuck? No nieźle.
No i tam.
Um.
Jakoś to wyślę. Albo może nawet teraz włączę. Będzie piętnaście...
Ta losowość! Ta losowość! Ja ją kocham! Stary. Pierwszy raz jak jest tak losowo. Seryjnie.
Mówisz? Dobra, broni nie masz jakiejś.
No jeszcze nie. Powinienem mieć.
To by było trochę zbyt O P.
Jeszcze nie, powinienem mieć, ale nie wiem czy mam. Nie pamiętam co do tej talii wsadzałem.
A to może tak to zrobić. Tak to zrobić.
Hmm?
Może tak.
Mhm. Mhm.
I może tak.
Aha.
I to by było tyle ode mnie. A jeszcze trochę dźwiękiem się tu powie.
No to się baw dźwięk. <laughs> Najlepiej.
Właściwie muzyką.
Najlepiej.
No, już, fajnie.
Mhm. No kurczę.
Fajny ten twój totem, tylko szkoda, że nikogo nie leczy.
Czemużby nie.
Okej.
Spróbujmy to rozegrać tak. W następnej rundzie jeszcze inaczej. No zobaczymy, jak to wyjdzie w sumie.
A może tak?
Wiesz ty co?
Coś chciałeś powiedzieć? Coś chciałeś powiedzieć? Tak bardzo mi żal tego totemu, żebym chciał go zniszczyć.
Nieważne. Dlatego zosta...
Ale nie, nie zmarnuję tak swojej kolejki. Może następną.
Oj, nie wiem, czy będziesz miał taką możliwość.
Aha. Aha.
Nie mam pojęcia, czy będziesz miał taką możliwość.
Się zaraz przekonamy. Dobra. To to bym musiał zone-shotować.
Mhm. Tak jakby.
Może mi kolega pomoże?
A dobrze jednak trzymałem tą jedną kartę w zapasie.
Dobra, ciap.
Bardzo w sumie dobrze, że trzymałem tą jedną kartę w zapasie.
Hmm, jakaś prowokacja obstawiam, albo wyciszenie.
O ty mendo, ty! I cioci po tej burzy wichru. Do pełni zdrowia idą mi prowokacje. Aha.
A no to.
Okej. To teraz sprawa mi się trochę komplikuje. Pik. No, blisko wystarczająco.
Ja pierdolę.
To może ciach.
No weź mnie nie dobijaj.
Może ciap. Może ciap.
Ej, no ty mnie dobijesz tą mocą specjalną, nie wierzę w to.
No, na to wychodzi. Dobra, dwa, dwa. Ty będziesz dopakowany, ale... Nie wiem z drugiej strony, jaką ty jeszcze kartę masz w zanadrzu.
Z babą.
Kłamiesz.
Nie, tym razem nie.
<laughs> Dlaczego ja ci nie ufam, powiedz mi?
Nie wiem czemu, ale tym razem naprawdę nie mam <laughs> mocnej karty.
Dobra, ciap. A dobra, niech, niech stracę.
Proszę, proszę.
Niech stracę.
Kurde, nie! Proszę, niech wypadnie leczący.
Nie, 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 nie.
Ja pitole, nie!
Okej.
Za co? No nic. Mm, niedobrze.
Dobra, daj ty.
Mogę to przerąbać.
Nie mam bestii.
A ja mogę to przerąbać, my friend.
Tak. Mówisz?
Seryjnie. No, serio, mówię, że ja mogę to zrypać. Po prostu moje szanse na wygraną są aktualnie bardzo niskie.
Ja. No, nie wydaje mi się.
Ile to wtedy zdejmie?
Ja też jednak trochę mam lekkie obawy mimo wszystko.
osiem, szesnaście.
I... Taunt.
Co to jest za losowość?
<laughs> Ej, przed chwilą ci jeszcze ci pasowała ta losowość. No to jak to w końcu jest?
No pasuje mi, ale co to ma być?
No, mówiłem, że możesz jeszcze to wygrać?
Stary, ty jeszcze, ja, ja ci powiem tyle, nie chwal, nie chwal penisa przed wytryskiem, bo to jeszcze się może wszystko zmienić. No, na coś, na całe szczęście nie masz bestii, ale...
Ja, ja.
Tak.
Lubisz mnie, nie?
Bardzo. Ale sobie nie wyobrażasz, jak bardzo.
Mhm. No zostaw go, co on ci zrobił.
Dobra, niech mi... Kuku! Kuku mi zrobił!
Czekaj. Ty czekaj!
To już nie masz?
LOL! Serio? Wygrałem! Wygrałem, stary!
Kubany!
Wygrałem!
No skubany, no! Nie wierzę po prostu!
Wygrałem! Jak? What? Jak? Co?
Dostać dwa zero w pierwszym odcinku. No po prostu świetny start.
Jak ja to zrobiłem?
No fart!
Jak? Ta karta to był najbardziej fartowna. Jak?
Dobra, już się tak nie podniecaj.
Ale to był najbar- największy fart w moim życiu w ogóle w Hearthstone'ie. Jak?
Przeciwko komuś, kto nie ma jeszcze mega doświadczenia.
Ale stary, ty byś, ty byś mnie pokonał.
Rzeczywiście.
To był największy fart na świecie.
No niby tak. Dobra, fart fartem, ale masz minutę na zareklamowanie się.
Dobra, wpadajcie na mój kanał, subskrybujcie mnie, Recka już nie musicie, bo on ma dwa tysiące, ja mam tylko trzysta, więc do mnie szybko tam zostawiacie subskrypcję, możecie zostawić łapkę, wpadajcie na Facebooka, wszędzie, no do Recka w sumie też możecie na Facebooka wpaść. I to by było tyle, trzymajcie się, widzimy się w jakichś następnych odcinkach, może też z Reckiem, może Recek też coś wstawi następnego z Hearthstone'a, chyba że dostanie znowu do zero, to pewnie nie wstawi.
Nie no, wstawić to wstawia, bo wiesz, inauguracyjny odcinek, no...
No tak.
Powiedzmy, że to był taki pech nowicjusza.
I fart kolesia, który miał przerwę.
Tak, fea, fart, bardzo mocno fart.
Tak, ja bym to przegrał. Trzeba by było jeszcze trzecią grać.
Nie, to jest best of two, to by było po prostu jeden jeden.
No i tam. Dobra.
Chyba że ty byś chciał to nagrywać jeszcze.
<laughs> Co, dwadzieścia cztery minuty? Co to jest? Krótko, króciutko.
Dobra, ale mniejsza z tym, także no co, to by było na tyle. Zapraszam kolejne osoby do pojedynkowania się, jeśli są chętne. Mój Battle kropka net hashtag będzie gdzieś tam w opisie, tam na dole. No i co, i to by było na tyle. Także dziękuję za uwagę. To był Hearthstone, był ze mną Sniper.
Cześć i zapraszam was na kolejne odcinki u Recka i u mnie. Trzymajcie się i cześć.
No, także trzymajcie się i czołem!